Zima. Witamy, witamy.
Hejka.
My na łączce doszliśmy tutaj. Będziemy robić dru- drugą stronę za Krzipopem.
Krzypo. <laughs> Tak.
<laughs> Za rowem. No doszliśmy tutaj, bo zagadał nas jeden gościu z Wejherowa, Adi. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy jego.
I Ulę.
Ule też, tak.
No i dowiedziałem się, że dostałem jeszcze prezent. Yy, pre...
To jakby nie zadzwonił, to byśmy nie wiedzieli, że jest nic w skrzynce. <laughs>
Dokładnie, dostaliśmy, dostałem prezent, dostałem monetkę od pani Joli. Yy, dziękuję bardzo. O, może się pokażę. Dziękuję bardzo. Yy, no, będę musiał napisać do pani Joli. Odeślę jakąś fajną monetkę w zamian. Yy, no super, prezent jak zwykle. Lubię prezenciki, jak wiecie, <laughs> dużo ich dostaję. Yy, ogólnie, co chciałem powiedzieć? Ogólnie pogoda jest do bani, ale, ale trzeba to wykorzystać, bo przynajmniej nie leje, tak jak przez ostatnie kilka dni.
Ogólnie, że pogoda jest do, do bani i wieje. No, na razie, bo to coś się chmurzy.
No. Dobra. O.
Słoneczko wyszło, idziemy kopać. Pa, pa.
Przyjechaliśmy i patrzcie.
Słoneczko wyszło, no to idziemy.
Lecimy. Odpalamy sprzęciory, lecimy do pierwszego.
Pa.
Czy skoczyliśmy?
Nie, powiedziałam pa do pierwszego, no.
Aha. Nie wiem.
Też nie wiem, co to jest.
Co się? Jakieś, jakieś takieś.
Jakiś taki.
A ja mam, myślałem klamerkę, ale
<laughs> To jest chyba drucik, nie?
ale to tylko tak. Coś od czegoś. A na razie cztery dołki tylko.
Tylko było to wygrzebać.
A Pimpek widział?
Pimpek widział? Nie, najpierw nie widział, dopiero jak z bruzdy trochę wytem.
Jest pokrętełko z zegarka. No i wieje, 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 chmury straszne.
Wieje strasznie. Także długo nie wytrzymamy.
Ola! <laughs> Co masz? Odwróć się do mnie, nie tam zadem.
O!
Tutaj. Nie widzę.
Dycha Weimar. Złoto.
Chyba z żarta, bo nie jest okrągła.
Złoto Weimaru. tysiąc dziewięćset dwudziesty czwarty, Mennica A. Czekaj, bo zasłaniam. Co to jest?
pięćdziesiąt.
A, Weimar.
Ale coś ją albo przebiło.
dwudziesty drugi była podkładka.
No?
Podkładka była.
Mówię, że
Normalnie ktoś dał cynę.
nie wiem, wszystko
Znowu w krzakach kopiesz? <laughs>
No.
Jednym słowem, zapomnieliśmy patyków. No ale jakoś damy radę. Na razie lecimy wzdłuż lasku. Tak jak widzicie. Kurczę, gdzie jest światłość? Chyba jest klamerka. Teraz ładnie widać. Patrzcie, jak ładnie zoomuje. Pięknie. Super. W końcu go ustawiłem, tego złomka mojego. No nic, jest fajna kamerka. Trzeba zaznaczyć miejsce i lecimy dalej. Nie zdążyłem jeszcze zasypać.
Druga pięćdziesiątka i druga podkładka.
Co jest? Aha.
Mm. Ktoś sobie tutaj zrobił podkładki z pięćdziesiątek, że ten Weimar.
No bo złotówek nie mieli.
No. <laughs>
Który?
tysiąc dziewięćset dwudziesty piąty.
Fajny? Aha. Ja mam ładniejszą monetkę.
Co ty masz? Pięć groszy?
Aha. <laughs> dwa tysiące jedenaście.
O, moja jest starsza.
E? Co?
Szukam.
Co szukasz?
Pinpointerem.
I?
No i ktoś go zapomniał włączyć.
Aha.
A ja grzebię, gdzie to jest? <laughs> Nie ma sygnału.
A ja chciałem powiedzieć, że idziemy łeb w łeb. Dosłownie obok siebie. Ja nie mogę włączyć pinpointera, bo Oli wykrywacz się wzbudza, <laughs> a mój nie. Także musimy tutaj jeszcze coś poczytać, jak to się ustawia, żeby się nie wzbudzał.
Mój się wzbudza, bo mam tutaj sygnał. Już patrzymy. Co to?
Mi się nie zapytaj, ja nie wiem, gdzie jest sygnał.
Kalesoniak.
Ja nie dotknęłam, no tutaj
Co to jest? Łuseczka. Jak, jak z K B K S-u, tylko króciutka.
się naszukałam tego.
Tak. No.
Masakra.
Była w międzyczasie łuseczka malutka. Ejże. Nie właź tutaj na mnie. <laughs> Była łuseczka, teraz jest plombunia solna. Pewnie Schöneberg. Nie wiem, czy słychać, ale ptaszki ładnie ćwierkają. Jednym słowem wiosna. Wiosna, panie, wiosna. Lecę dalej. Patrzcie to. Tutaj była plomba. Dosłownie sygnał obok, bo oczywiście sprawdzam po wykopaniu każdego. Sprawdzam dołek. Jest kulka muszkietowa. Widać, że się nie obcięta. Może nie muszkietowa, może z czarnoprochowego pistoletu, bo malutka. Będzie miała z, no, maks dziesięć milimetrów. Ale naprawdę, naprawdę był bardzo głęboko. Będzie z trzydzieści centów prawie. Także nie jest źle. Pamiętacie Oli łuseczkę taką malutką z K B K S-u? Mówiłem króciutka. Mam resztę. Jest kuleczka z tej właśnie łuseczki. I mam kolejną monetkę. Już widzę, że jest to piąteczka cesarstwa. Widać całkiem fajny stan. A z tyłu chyba wydarta. Już czyścimy. tysiąc osiemset siedemdziesiąty szósty. Fajna patynka, ale z tyłu wytarta. Chociaż, no, wytarta. Jak nie widać orła w orle, to, to wycieruch. <laughs> Guzik bez uszka. dziesięć groszy, czterdziesty dziewiąty. Ola, draże ci się wysypały.
Tak. Chyba tobie.
<laughs> Jesteś cuksa?
Chyba tobie.
Patrz, jaki piękny widok. Pięknie. Trafiłem na miejscówę, <laughs> że sygnał goni sygnał.
No i same śmieci.
No, same śmieci. Tutaj, tutaj wyszła, o tutaj, dziesięciogroszówka. Tutaj następny sygnał, jeszcze nie wiem. Jeszcze nie wiem co jest, ale odkładam wykrywacz na bok.
No i?
Kolejny sygnał. Ten mi się wydaje bardziej monetkowy. Ten jest taki głęboki. Teraz zobaczmy od razu na żywo. Tak, zobaczmy na żywo. Ciekawe do, do czego to. Ola mi nie pozwala pinpointera włączać. Krzyczy na mnie. Krzyczy na mnie, że jej się sprzęga. Proszę bardzo. Wydawało się niemonetkowy, a jednak jest dziesięć fenoli. tysiąc dziewięćset siedemnasty. I w tle słyszę dzwony. Kurczę, kopię szybko, może zdążę, może to jest medalik.
Co?
Albo krzyżyk. <laughs>
Nie wiem, co to jest.
Kurczę, Rzymek.
Mhm. No tak, jak nie wiadomo, co to jest, to można sobie wyobrazić. Nie wiem, co to jest.
A to? Leciutkie. A ja, a ja, a ja, a ja, a ja mam aluminium. Z tego dołka obok, który miał być monetką.
Nie miał być monetką, tylko miał być krzyżykiem, z tego co ja słyszałam.
Dobra. <laughs> Aha, miał być medalikiem, no. No tak. Natargałem trawska. Jest monetka, pewnie grosik. Grosik na szczęście z, z aluminium. tysiąc dziewięćset czterdziesty dziewiąty. Bity w aluminium. Już obracam. A tak się kończy wypalanie łąki.
Giną zwierzątka, roślinki i monetki. Już powoli będziemy kończyć. Jeszcze takie cudo wyszło. Co masz? Guzik?
Nie, to nie jest guzik, nie wiem, co to jest, ale... Nie wiem, chciałem to moneta. No to nic z tego.
Hmm.
Nie wiem, co to jest.
Hmm.
Pewnie śmieć.
Słabo z ostrością. Coś ich było.
No, no.
Kuku, nie śpimy.
Nie śpię, siedzisz mi po oczach, nic nie widzę.
<laughs>
Oślepłam normalnie.
Dobrze, dobrze, dobrze. Nie ma na co patrzeć. Tyle śmieciuchów dzisiaj. Nie było źle. No, srebra nie było, medalika nie było.
Same jakieś zżarte monety były.
O. No jak to na tej łące, nie? No ale nie było czasu, żeby dalej wyskoczyć. Widzę tu jakiś ogryzek, ogryzek Adolfa.
Jest piątka, no.
Tutaj to Bóg wie co. Ogólnie dwa, cztery, pięć monetek. No i u mnie dwa, cztery, sześć, osiem. osiem plombu.
No a to, to, no też nie widać, co to jest.
No to będzie dziesięć groszy aluminiowe.
No to ja nie wiem, czy to można.
Albo, albo pięć.
No niech ci będzie.
No jest rancik.
Rancik jest, ale <laughs> po, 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 pomimo ranciku już nic więcej <laughs> nie, nie widać. No dobra, no.
Nie no, widać gro, ros. Widzisz ros?
Aha.
Gnie, gnie, gry, gry widać.
Dobra, już, już, już nie, nie obradujmy nad tym.
No jest, jest, liczy się. Chociaż nawet żeby tych dwóch nie było, to i tak wygrałem. No, dwa guziczki. Jeden z pętelką. <laughs> No, no i to chyba dzisiaj fan dnia.
Mhm.
Średniowieczna klamerka, datowana pewnie na jedenasty dwunasty wiek.
O, tak, na dziesiąte.
Kiedyś, kiedyś yy, puszczę jeden film, to będziecie wiedzieć, o co mi chodzi. Jak już się to wszystko, ta, ta moja sprawa skończy. Dobra. No i tradycyjnie ciemność widzę.
Tak.
Dobrze, że mnie nie widać, bo nie ogolony.
Ja też nie. Ja też nie widać.
<laughs> Dobra, trzymajcie się, do jutra.
Pa.
Jutro,
O ile nie będzie padać, nie będzie wiać.
tak, jutro sobota.
No, no to może padać.
Także pojedziemy dziś dalej.
<laughs>
Cicho bądź, czarownico.
Pojedziemy gdzieś dalej.
Guś, musisz krakać. No, dobra.
Nie, po prostu oglądam pogodę. Pa, pa.
Papa, hej.